Witam serdecznie. Nazywam się Paweł Kobierzewski i jestem radcą prawnym. Mam przyjemność zaprosić Państwa do zapoznania się z treścią szkolenia poświęconego pracowniczym planom kapitałowym. PPK są nową, z pozoru dobrowolną formą odkładania dodatkowych środków na emeryturę. Ta opcja oszczędzania obejmie według szacunków Ministerstwa Finansów ponad 11 milionów Polaków. Skala zjawiska jest więc bardzo duża, a jednocześnie przygotowana ustawa pełna jest niejasności i nadal budzi wiele wątpliwości zarówno wśród pracowników, jak i pracodawców. W trakcie nagrania postaramy się omówić wszystkie kluczowe zagadnienia oraz rozjaśnić Państwu tę skomplikowaną materię. Poruszymy takie tematy jak główne założenia pracowniczych planów kapitałowych, zasady obliczania, potrącania i przekazywania wpłat, terminy wdrożenia PPK oraz sugerowany harmonogram implementacji przepisów, kwestie umów, które należy zawrzeć z instytucjami finansowymi, a także zasady wypłaty środków z PPK, ich dziedziczenia oraz rozdziału w przypadku rozwodu. Celem nagrania jest zwrócenie uwagi na praktyczne aspekty poruszanych zagadnień. Zapraszam Państwa serdecznie do zapoznania się z treścią szkolenia.